Zdążyliśmy się przyzwyczaić już do tego, że mamy jedne z najdroższych kredytów hipotecznych w Unii Europejskiej. Ale nowe rekordy sektora bankowego każą nam przysiąść i zastanowić się chwilę nad tym, co tu się tak naprawdę dzieje. Przez pierwsze pięć miesięcy tego roku banki pobrały od swoich klientów w formie odsetek siedemdziesiąt pięć miliardów złotych. Do tego prawie jedenaście miliardów w postaci różnych opłat i prowizji. To jest razem osiemdziesiąt sześć miliardów złotych. Prawie dwa tysiące trzysta złotych na mieszkańca Polski. siedemdziesiąt pięć miliardów złotych zapłaciliśmy w odsetkach dla banków, ale sami otrzymaliśmy zaledwie dwadzieścia osiem miliardów z powrotem. Chcielibyście prowadzić biznes, który ma taką rentowność? Zyski banków za pierwsze pięć miesięcy tego roku wyniosły ponad dwadzieścia miliardów złotych. System bankowy już dawno przestał pełnić funkcję pomocniczą dla gospodarki, a teraz jest jedną wielką maszynką do wyciągania wartości z naszej gospodarki. Najwyraźniej konkurencja, niewidzialna rynka rynku nie działa w przypadku banków. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, czy bankierzy zasługują na tak ogromne zyski, czy powinniśmy coś z tym zrobić.